Cześć, mam na imię Gosia i jestem współzałożycielką Fundacji Skarby, Fundacji dla Nastolatek. Mama, żona, entuzjastka życia z ogromną wiarą w ludzi, pasjonatka rozwoju osobistego i niepoprawna optymistka. Fundacja Skarby powstała z myślą o nastolatkach poprzez warsztaty, spotkania. Pracujemy z dziewczynami nad budowaniem ich poczucia własnej wartości, pewności, pewności siebie i odkrywania ich potencjału, tego, co mają w sobie najlepsze, czyli ich skarbów. Piotra poznałam w dość takim trudnym momencie swojego życia i jest dla mnie niezwykle ważną osobą. To, co mnie ujęło w Piotrze, to jego naturalność, jego wrażliwość, empatia, no i też trochę poczucie humoru. Piotr jest dla nas, dla, dla naszej fundacji ogromnym wsparciem. Pomaga nam od strony takiej i merytorycznej, i w momencie, kiedy, tak jak już wspomniałam, któraś z dziewczyn potrzebowałaby pomocy, to wtedy mamy taką pewność, że, że jest z nami psycholog, psychoterapeuta i dana osoba będzie w dobrych rękach, będzie bezpieczna. Więc jego wiedza, jego doświadczenie przede wszystkim, tak, i to, że pracował też z młodzieżą i pracował i w ośrodku, tak, i, i pracował z osobami uzależnionymi, no naprawdę ma ogromną wiedzę i, i myślę, że, że to daje nam takie poczucie bezpieczeństwa i to, że naprawdę jesteśmy w dobrych rękach, więc bardzo dziękuję za to, że, że możemy razem współpracować. Aplikacja Pozytywna Zmiana, uważam, że jest to świetne narzędzie do w ogóle rozpoczęcia takiej, takiej drogi z poznawaniem siebie. Pamiętam, kiedy ja szukałam pomocy dla siebie i bardzo trudno mi było znaleźć um, takie informacje, czy właśnie osobę, do której mogłabym się zgłosić. Więc podejrzewam, że gdybym taką aplikację na tamten moment miała, to na pewno bym z tego skorzystała. Chociażby mm, przeczytać przed taką wizytą u, u specjalisty, tak, e, czego można się spodziewać, jak w ogóle taka, taka rozmowa może wyglądać, e, jakie pytania mogą być zadane. E, zresztą myślę, że taki wgląd w siebie to, to jest to niezwykle ważne i, i potrzebne, więc taka aplikacja uważam, że jest to naprawdę super pomysł, szczególnie teraz, kiedy większość osób korzysta z telefonów, z internetu. I szczególnie też młode osoby, tak, które obawiają się tego, może wstydzą się iść do specjalisty. To zajrzenie w taką aplikację, nawet w domu, wieczorem, gdzie nikt o tym nie wie, to uważam, że naprawdę jest to super pomysł.
Bardzo się cieszę ze współpracy z Piotrem i mam nadzieję i jestem, wierzę, wierzę, przede wszystkim wierzę w to, że aplikacja pomoże wielu osobom i, i nie tylko będzie działała na terenie Polski, ale i, i Europy i może jeszcze dalej, więc tego życzę z całego serca i myślę, że to naprawdę pomoże wielu osobom.